Witajcie w czytaniach na wrzesień na kanale Tarot z Planem Duszy. Zapraszam Was do tych czytań. Będą one osobno dla każdego znaku oczywiście. To jest taki wspólny wstęp, który zazwyczaj nagrywam, bo po prostu jest mi łatwiej wtedy nie powtarzać tego wszystkiego 12 razy. I w związku z tym, że chcę powiedzieć kilka słów na temat planu duszy, odczytu kursu, który będzie w listopadzie, o książce, jeszcze o czytaniach i sesjach, to możecie przeskoczyć ten cały wstęp. Tak jak powiedziałam, kurs najbliższy odczytu planu duszy będzie w listopadzie, 11, 12, 13 listopada online. Spotykamy się 3 dni. Kto jest zainteresowany, zapraszam, można się już zapisywać. Oczywiście sesje odczytu planu duszy są dostępne. Oprócz tego, że w tej chwili właśnie wybieram się na urlop, to już we wrześniu, najlepiej po połowie września, będą sesje i będą terminy dostępne. W tej chwili, tak jak powiedziałam, wyjeżdżam, więc już nie jestem w stanie zrobić teraz żadnych sesji tarota też, ponieważ no już wszystko jest zarezerwowane. Jeśli ktoś jest zainteresowany tymi czytaniami tarota indywidualnymi, ma potrzebę, potrzebuje się skonsultować, to też zapraszam. Oczywiście jeszcze wspomnę o książce, która jest dostępna, Plan duszy, przetłumaczona z języka angielskiego na mojej stronie www.planduszy.pl. Można ją kupić w PDF-ie albo można ją kupić jak normalnie fizycznie książkę. Ok? I myślę, że to w zasadzie tyle tych wszystkich ogłoszeń. Żeby nie przedłużać, serdecznie Wam dziękuję za Waszą obecność, za Wasze komentarze, maile, które piszecie, za pytania o talię. No i zapraszam Was już do czytań dla każdego znaku z osobna. Witam wszystkie wagi w czytaniu na wrzesień. Zobaczymy, co tu u Was słychać, jak sytuacja się będzie przedstawiała. Zobaczymy, co się pokaże w głównej energii. No i potem jeszcze dodatkowo, co dookoła się tego ułoży, tej głównej siły. Ok, zobaczmy, co u Was jest tutaj istotne.
Obfitość. Cesarzowa. Bardzo dobra karta. Z tego, co słyszałam z astrologii, to wygląda na to, że miesiąc może wyglądać bardzo przyzwoicie na zarabianie pieniędzy, więc mam wrażenie, że tu może być duża obfitość właśnie w dochodach i nie tylko. Dobrodziejstwo natury. No i tutaj możemy się też również przyjrzeć miłości, ponieważ cesarzowa to jest połączenie z Wenus. Tutaj mamy bardzo silną żeńską energię otaczania opieką, bycia matką też. Można też zwrócić uwagę na relacje ze swoją własną rodzoną mamą. To coś zmienię, bo mi coś krzywo. O. <laughs> I trzeba zwrócić na to uwagę, gdzie jestem, w jakim miejscu, jak wyglądają moje relacje z moją rodzoną mamą. I czy jest tutaj jakaś rzecz, która ma istotne znaczenie. Może mama mieć duży wpływ na przykład na Was w tym miesiącu, albo może znacząco Wam pomagać. Może to być też kobieta, która jest w jakiś sposób silnie z Wami związana i właśnie teraz w miesiącu wrześniu może się okazać, że tutaj jest jakaś siła. Także można oglądać tą kartę z różnych stron i tutaj wiele wątków wyciągnąć, ale jak dołożę jeszcze karty, to będzie to łatwiejsze do zinterpretowania, ok? No to patrzmy. Chciałam powiedzieć, że odgłosy, które będziecie może słyszeć, to jest szczeniaczek, który tutaj jest ze mną, Dudek. I za usterki przepraszamy, ale no <laughs> tak się zdarzyło, że mam mojego pieska i on czasem robi różne rzeczy. Ok, to przyglądajmy się, co tu u Was słychać. Dobrze, na początek zobaczymy, jaka jest Wasza energia. Paź monet. Powiem, że to jest trochę właśnie w tej spójności z tym, co powiedziałam na samym wstępie, o tym, że tutaj jest obfitość, połączenie z naturą. Zarabianie pieniędzy jest tu, pojawia się tutaj coś nowego. Ogromna świeżość. Może to być początek waszej nowej ścieżki w karierze, czy może to być przekształcenie się na przykład waszego hobby w coś konkretnego, z czego może w przyszłości będziecie mogli zarabiać porządne pieniądze. Może to być chęć uczenia się też, pójścia na jakieś kursy, czy podwyższenia swoich kwalifikacji. Na pewno jest to duża świeżość, manifestacja na drzewie życia. Wszyscy paziowie są w Malkut, więc to jest manifestowanie się jakiegoś potencjału, który Przychodzi do Was i warto zerknąć, rozejrzeć się dookoła, być czujnym, żeby nie przegapić na przykład jakiejś szansy, która pojawia się u Was w życiu. I tak jak mówię, może to być tutaj połączenie z tą cesarzową, może to być jakaś kobieta albo ktoś, kto właśnie ma takie mocne, silne połączenie z ziemią, z naturą. Tudzież patrząc z innej perspektywy, tak jak też wspomniałam, zależność matka-dziecko, zwrócenie uwagi na to, jak wygląda moja relacja, może uzdrowienie swojej relacji z mamą, tak? Zobaczymy, co jeszcze oprócz tego się tutaj pojawi. Dla niektórych to może być ciąża, narodziny potomka, tudzież zajście w ciążę. No, jeżeli popatrzymy na to, to ten układ kart tak o tym może mówić. Natomiast dla mnie tutaj bardzo mocno jest to informacja o tym, że jest tutaj ogromna świeżość w Was samych. Tak jakbyście właśnie chcieli zrobić pierwszy krok do czegoś, co jest bardzo materialne. Wagi, Wy jesteście żywioł powietrza, a tutaj mamy właśnie taką sytuację, gdzie jest dużo ziemi, bo cesarzowa to też ziemia, tak? <clears throat> A w tle mamy rydwan. Rydwan to jest karta zwycięzcy, karta raka, woda. To jest siła emocji czasami, która nas obejmuje. To jest bycie bohaterem, bycie kimś, kto potrafi eksplorować świat. Więc mam wrażenie, że dla niektórych to będzie wyjazd może za granicę, chęć czy sprzyjające okoliczności. Jeśli takie macie myśli, to tutaj może otworzyć się jakaś przestrzeń, wyciągnięta zostanie pomocna dłoń. Dla innych to może być po prostu wyjazd, jakikolwiek wyjazd, zaproszenie na jakiś wyjazd, ponieważ karta rydwanu mówi bardzo często o podróżach, o różnych zewnętrznych i wewnętrznych, więc może to chodzić też o to, że otoczenie będzie Was w jakiś sposób przekierowywać na to, żebyście popatrzyli w głąb siebie, żebyście właśnie wyciągnęli tutaj jakiś aspekt swojego wewnętrznego dziecka, pracy wewnętrznej. Także tak jak powiedziałam, chodzi tutaj o to, żeby poprzyglądać się sobie, sprawdzić wewnętrznie, co tutaj może wypłynąć właśnie we wrześniu na światło dzienne.
Ok, zobaczmy, co tutaj jest w przeszłości, co ma wpływ na Was w tej chwili. Szóstka kielichów. Niesamowicie piękna karta mówiąca o dzieciństwie, o połączeniu, właśnie o dzieciach, o przeżyciach z przeszłości, gdzie mieliście przyjaciół, różnego rodzaju wspólne projekty, zabawy. I tutaj właśnie coś przychodzi jak gdyby z przeszłości do Was, co może mieć znaczenie we wrześniu, właśnie może mieć znaczenie w tej relacji, którą być może będziecie musieli zrewidować. Może to być właśnie ta relacja pomiędzy mną a moją rodzicielką, albo może to być generalnie relacja, wasza relacja z wami samymi, której będziecie chcieli się przyjrzeć, ponieważ coś wypłynie na wierzch. Może to też być spotkanie z kimś z przeszłości, ponieważ czytanie jest ogólne, więc tutaj też trudno jest wskazywać konkrety. Raczej chodzi o taką interpretację, która będzie z wami w jakiś sposób się łączyć, tak? No i próbujemy uniwersalnie to odczytać. Mamy następnego pazia, paź buław. Bardzo fajna energia świeżości, młodości i manifestacja ognia, czyli nowy pomysł. Może to być, tak jak powiedziałam wcześniej też, poczęcie, pojawienie się chęci zostania rodzicem, tak powiem. Natomiast jeśli chodzi o projekty, to może być taka chęć przepracowania czegoś, co w Was dawno już jest, od długiego czasu, jakiś projekt, pomysł, może hobby, którym się zajmujecie, o czym już mówiłam. I tu się może okazać, że otwiera się jakaś przestrzeń na to, że tutaj jest bardzo pozytywna energia wokół, pozwala poczuć się właśnie bohaterem, kimś, kto akurat poczuje w tym momencie, że jest szansa, że jest przestrzeń, że mogę tutaj coś rozpoczynać i mogę właściwie pójść w to, bo czemu nie? Jeśli jest to na waszej liście, jeśli uważacie, że jest to coś ważnego, to warto spróbować, warto dać sobie szansę, tak? Okej, w przyszłości. Sprawiedliwość. Jak najbardziej wasza karta, karta równowagi, analizy. Karta mówiąca o tym, że tutaj jest bardzo istotne wprowadzanie poczucia sprawiedliwości i tego, że jestem w miejscu, w którym chciałabym, czy chciałbym się zmierzyć ze sobą, właśnie może z nowym projektem, w odniesieniu na przykład do tej wewnętrznej pracy i bycia tutaj osobą, która coś nowego rozpoczyna, czy próbuje wyjechać też, czy próbuje gdzieś coś w swoim życiu zmienić. Oczywiście może to też być karmiczne spotkanie Tudzież coś, co jest potrzebne, żebyście przeżyli, ponieważ no jest to karta wysokich urzędów też, jest to karta wykształcenia, takiego połączenia z wyższym ja. Bardzo często gdzieś, gdzie pojawia się sytuacja, w której potrzebujecie odnaleźć balans, tak? Być może chodzi o połączenie przeszłości i przyszłości, o pożegnanie starego, tego, co w zasadzie już w tym momencie nie ma istotnego znaczenia. Może mieć wpływ na was, ale może też was zatrzymywać w pewien sposób, bo powtórzenie przeszłości no, jest niemożliwe. Przeszłość zostaje w przeszłości, a my idziemy do przodu i tutaj może trzeba się odciąć od przeszłości i ruszyć do przodu w takiej równowadze i zobaczyć, że no teraz jest właściwie taki moment, gdzie potrzebuję iść naprzód, potrzebuję pokazać, co potrafię, potrzebuję wykorzystać szanse, które mi życie daje, żeby spełnić się w życiu, tak? Żeby poczuć, że jestem osobą, która realizuje siebie, tak? Która robi to, co kocha, to, co lubi, która spotyka się też z tymi, których kocha. To też chodzi tutaj właśnie o to połączenie ze swoimi korzeniami, tak jak mówiłam, tutaj cesarzowa i ta karta szóstki kielichów. Więc jest to taka bardzo fajna energia, która mówi, że jesteście sobą, bądźcie sobą, idźcie w to. Jeśli czujecie, że tutaj jest ta nowość, świeżość, to trzymajcie się tej świeżości, bo dlaczego nie? Zobaczymy, co jest poradą, informacją. Mamy tutaj pustelnika. To jest bardzo ważna porada, bardzo ważna informacja o tym, że nasze wewnętrzne światło, nasze połączenie z przeszłością, z doświadczeniami, ale też z mądrością źródła pozwala nam właściwie tworzyć genialne rzeczy. Pozwala też podążać we właściwą stronę, iść właściwą ścieżką. I bardzo na rzeczy jest fakt, że jeśli chcemy coś zrealizować, jakiś projekt, jeśli chcemy stworzyć jakieś dzieło swojego życia, to zazwyczaj jesteśmy w tym takim duchu tworzenia, kiedy jesteśmy w ciszy, kiedy potrafimy uwolnić się od zgiełku tego świata. I tutaj mam wrażenie, że poradą jest, żebyście właśnie uwolnili się od zgiełku tego świata, żebyście potrafili odnaleźć siebie, swoje potrzeby, swoje wołanie swojego serca właśnie gdzieś na uboczu, gdzieś dać sobie szansę na to, żeby ten cichutki głos wypłynął na powierzchnię, tak żebyście mogli słyszeć i czuć, gdzie was ta droga chce zaprowadzić. I tutaj to jest istotne, ponieważ bardzo często geniusze tworzą w samotności. I to nie chodzi o taką samotność, tylko raczej o takie odosobnienie, które jest niezwykle i kreatywne. Takie odosobnienie, kiedy przychodzi do nas ta genialna myśl, tak? Kiedy nikt nam nie przeszkadza, nie wpływa na to, co robimy, tylko to wypływa z nas samych, to wypływa z naszego wnętrza i ta myśl jest niczym nieskażona, tak? Kiedy pisarze piszą książki, to nie stoi nad nimi żadna grupa ludzi, tylko jednak tworzą to właściwie w ciszy i spokoju. No nie wiem, niektórzy może słuchają muzyki, ale to jest też inna sprawa. W każdym razie chodzi tu o medytację, chodzi tu o kontemplację, wszystko to, co pozwala Wam spotkać się ze sobą i ze swoim wewnętrznym dzieckiem, które jest ogromnie kreatywne, które gdzieś ma właśnie w swoim plecaczku, w swoich zasobach coś, co może być radością, co może dawać innym też radość, ale do tego trzeba dojść. Zobaczmy, co tutaj mamy. Trzy kielichy. Trzy kielichy, karta, która ma być kartą takiego ograniczenia, tudzież informacja o tym, co może być wyzwaniem dla Was. I trzy kielichy to jest karta radości, bawienia się, spotykania się z innymi, robienia różnych rzeczy wspólnie, ale zazwyczaj nie ma tutaj mowy o pracy, tylko jest radość, radość i cieszymy się i jest fajnie. Więc w obliczu tego, co powiedziałam, mam wrażenie, że tutaj właśnie chodzi o to, że wyzwanie, czyli jakieś ograniczenie, to może być obecność innych ludzi w momencie, w którym potrzebujecie się tutaj skupić na tym, co jest nowego do osiągnięcia. To jest właśnie taki moment, gdzie wszyscy ludzie poprzez takie wołanie, o chodź na jakieś spotkanie, spotykamy się na kawę, na piwo, na grilla, cokolwiek, to będzie Wam przeszkadzało, to będzie Was wytrącało z tego rytmu, z tego skupienia się na tym, do czego chcecie dojść, tak? Na tej podróży, którą chcecie przeżyć. Więc tutaj chodzi o to, żebyście nie marnowali swojego czasu na spotkania, które niczego nie wnoszą. Oczywiście spotkania z przyjaciółmi i tak dalej od czasu do czasu są istotne i ważne i ja nie mówię tutaj, żebyście mnie źle nie zrozumieli, że nie spotykajmy się z ludźmi. Nie o to chodzi, tylko chodzi o to, że mamy tutaj jakiś pomysł, jakąś nową myśl, jakiś nowy projekt, który być może się właśnie chce wyjawić i kiedy będziemy go zagłuszać, bo tak naprawdę w obecności grupy ludzi, kiedy oni rozmawiają o różnych swoich rzeczach, to wy nie jesteście w stanie czasami wyciągnąć tej kwintesencji, tego, co istotne. I nie jesteście w stanie odnaleźć siebie w tym zgiełku, tak? To tylko o to chodzi, żebyście połączyli się bardzo mocno z ziemią, z obfitością i żebyście pozwolili sobie na czas takiej samotności, twórczej samotności, która doprowadzi Was do takiego bardzo pięknego zakończenia, którym jest umiarkowanie. Karta anioła, który wnosi bardzo dużo uzdrowienia. W obliczu tego, co leży na stole, mam wrażenie, że jest to też takie wniesienie uzdrowienia w relacje właśnie rodzic-dziecko, wprowadzenia równowagi, połączenia tutaj elementów, które nie zawsze ze sobą idą w zgodzie. Na przykład niektórzy ludzie, nawet na pierwszy rzut oka, kiedy się spotykają, są niekompatybilni, po prostu z jakiegoś powodu nie rezonują. I tutaj mam wrażenie, że może nastąpić taki rezonans, gdzie wszystko to, co jest takie trudne, gdzieś zostanie połączone poprzez taką siłę tego połączenia waszego z wyższym ja. I będzie można tutaj bardzo dużo uzdrowić w sobie, ale też w relacjach z innymi. Kiedy robimy coś, kiedy robimy jakąś pracę wewnętrzną, to to wszystko przekłada się bardzo mocno na to, co się dzieje na zewnątrz. I zobaczcie, tutaj ten anioł przelewając, tworzy taką miksturę, takie lekarstwo, taką medycynę, która spowoduje, że będziecie w stanie tutaj rozpocząć jakby nowy etap swojego życia, który będzie uwolnieniem się od jakiejś karmy, od jakiejś trudnej albo relacji, albo trudnej sprawy, czegoś, co wydawało się, że będzie zawsze albo nie da się tego rozwiązać. Teraz wygląda na to, że we wrześniu macie szansę poradzić sobie z tym naprawdę fajnie i że to może zostać rozwiązane. Cokolwiek by to nie było, bo oczywiście każdy ma inną sytuację, tudzież mogą być ludzie, którzy podobnie tutaj odczuwają. Ok, to teraz zobaczymy jeszcze kartę wyroczni. Zobaczymy, co tutaj z tego wyniknie. Zobaczymy, co nam jedna karta z wyroczni podsumuje, jak to podsumuje. I być może jeszcze będzie jedna. Właśnie tak poczekam, aż przyjdzie do mnie, która talia jeszcze może tutaj pomóc. Ok, dobrze. Nadzieja jest jak słodycz kolibra. Zobaczcie, mamy tutaj kogoś, kto siedzi na swojej własnej wyspie. Tutaj jest otoczony wodą, to może być symbolicznie otoczenie falami, otoczenie emocjami, bo my wszyscy jesteśmy otoczeni emocjami. I przychodzi tutaj przylatuje taki nieduży, maleńki ptaszek, który daje i wprowadza ogromną słodycz. Tutaj jest spotkanie dwóch stworzeń. Ja was przepraszam, ale pies mi tu rozrabia. <clears throat> Ta karta mówi tutaj o tym, że cuda się zdarzają, kiedy czasem wydaje się, że jesteśmy jacyś obciążeni, że jesteśmy w dziwnym miejscu. Wydaje się, że już właściwie Nie wiadomo, jak z tego wybrnąć, czy nie wiadomo, jak z tym się odnaleźć, to przylatuje do nas właśnie taki koliber, który jest maleńki i to jest taka nadzieja, która przynosi dużo radości i światła. Mam wrażenie, że właśnie jest to tutaj to połączenie z tym pustelnikiem, połączenie ze sprawiedliwością, połączenie ze sobą. To jest takie zobaczenie, że będąc na odludziu czasami, w sensie takim, że zamykamy drzwi, odnajdujemy się w sobie, w swoim świecie, w którym odnajdujemy siebie i wracamy do domu. I o to chodzi, żebyśmy my poczuli się jak w domu, żebyśmy byli ze sobą szczęśliwi i w takiej harmonii. I tutaj jest wtedy dużo uzdrowienia. I tak jak tutaj autorka też pisze, że czasem tak jak koliber możemy czuć się mali i tacy, którzy właściwie nie wiedzą, czy są w stanie coś wspaniałego stworzyć. Przez to, że czują się tacy mali, tak? Ale nie rozmiar świadczy o możliwościach i nie o to chodzi, czy ktoś jest duży, czy ktoś jest mały. Tutaj chodzi o to, żeby poczuć swoje możliwości zmiany, adaptacji, takiego przetworzenia swojego życia, odcięcia się od przeszłości i poczuć w sobie taką odporność na to, co się dzieje dookoła i realizowanie siebie, swojego planu, oczywiście bez krzywdzenia innych. To jest takie pójście w to, co dla mnie jest istotne i ważne, tak? To jest niepoddawanie się też wpływom i naciskom zewnętrznej, na przykład zewnętrznej atmosfery, czy tam zewnętrznym grupom, czy informacjom, które do nas napływają non-stop. I tutaj do Was przylatuje ten koliber w takim właśnie symbolicznym sensie. Przylatuje ten koliber po to, żeby przynieść Wam taką słodką nutę i przypomnienie o tym, co jest dla Was słodyczą, żebyście zapytali siebie, co jest dla Was słodyczą w życiu, tak? Co czujecie? Gdzie jest ta słodycz? Ok? A w związku z tym, że mamy tu kolibra, to będzie jeszcze jedna karta. Będzie to karta stali, anioły, ptaki to anioły. I zobaczymy, co tutaj jeszcze otrzymacie. Zobaczcie, jak cudownie. Obie te karty mówią właściwie o tym samym. Posłuchaj małego ptaszka. Posłuchaj swojej intuicji. Może to być mały ptaszek. Posłuchaj, co on do ciebie śpiewa.
Ta muzyka jest istotna i ważna. Ok? I to tyle dla Was. Życzę Wam bardzo udanego września, spotkania ze sobą, z Matką Naturą i bardzo wspaniałych przeżyć, właśnie takich związanych z radością, z tworzeniem, no i ze zbiorami, bo to cesarzowa też mówi o zbiorach, o obfitości. Także wszystkiego dobrego.